Cześć wszystkim, witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Kuba Kubik Kubiak. Wracam do Was po dłuższej przerwie, jeżeli chodzi o samego YouTube'a. Niedawno zakończył się PGL Major w Sztokholmie, więc nie mogłoby zabraknąć serii najlepszych taktyk Majora. Wydaje się, że patrząc gdzieś na mój kanał, wasza ulubiona seria, także faktycznie wraz z moimi widzami udało się zebrać najciekawsze taktyki z tego turnieju, także bardzo dziękuję wszystkim za pomoc. Akurat jeżeli chodzi o tę zagrywkę, tutaj Nita podesłał ją do mnie, także Nita, bardzo Ci dziękuję i dzisiaj rozpoczniemy sobie serię od mojej ulubionej mapy, którą jak zawsze jest Inferno, Spirit kontra Astralis. I tak naprawdę od razu Wam mówię, nie chcę za bardzo zmieniać nazwy serii, ale wracając do tego, co było ostatnio, gry taktycznej na scenie, uwierzcie mi, że jest niewiele. Coraz mniej gra się zagrywkami, pojedynczym, podwójnym, potrójnym fejkiem. Są ekipy, które chętniej z tego korzystają, są ekipy, które mniej z tego korzystają, no ale teraz ze względu chyba na to, że tak rozbudowały się sztaby szkoleniowe poszczególnych ekip i gra się ciężej taktykami, bo pokażesz jeden, dwa granaty i już rywal ma przygotowaną reakcję wcześniej, gra się explodami albo reaguje się na bieżąco na mapie. Jeżeli chodzi o same explody, to są takie ultra szybkie taktyki, nie dające czasu twojemu rywalowi na reakcję. Czyli często charakteryzują się tym, że jednocześnie lecą granaty i jest wyjście. Że kiedy leci taka zwykła taktyka, że pierw granat dymny, potem fleszyk i tak dalej, to twój przeciwnik ma czas na najpopularniejszą reakcję, czyli na przykład rzucenie smoka pod siebie i zablokowanie tobie wejścia. Tutaj przy explodzie musisz mieć kontrę na to, że musisz wchodzić przez smoka i właśnie dajesz swojemu rywalowi bardzo mało czasu na reakcję. Także to jest ten najważniejszy element Exploda i dzisiaj takiego Exploda Astralis wam pokażę. Nawet pozwoliłem sobie go lekko uzupełnić, także również takie uzupełnienie z mojej strony się pojawi. Co do samej zagryweczki, runda piąta spotkania Spirit kontra Astralis. I od razu wam mówię, że też te filmiki będą dużo krótsze, bo nie pokazuję wam pięciu osób, z jakich granatów korzystają, bo jednak tutaj no, przy explodach często jedna osoba jest kluczowa, jeżeli chodzi o granaty, a reszta stara się dogrywać to troszkę bardziej spontanicznie, także tutaj osobą kluczową, jeżeli chodzi o tego typu podejście, jest Lucky. To jest osoba supportująca, osoba, która korzysta z kompletu granatów. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o sam timing tego wejścia, moment, kiedy chcielibyście go skolować, kiedy chcielibyście podjąć taką decyzję drużynie, ok, grajmy teraz szybki wyjazd łącznik. Na pewno jest to fajny element w momencie, kiedy spodziewacie się, że rywal może pójść trójkowo na B, no to zdecydowanie ekipie Astralis się to udało, rywal trójkowo na bombsite B chce podchodzić. Albo nie wychodzą wam rundy, chcecie grać rozstawienie standardowe, czyli dwie osoby banan, jedna osoba środek, dwie osoby domek, nie wychodzi wam to w ogóle, ok, zmieńmy coś, zagrajmy Exploda Często jest to taki wariant, który po prostu działa. Także jeżeli chodzi o postać kluczową, jak już mówiłem, jest nią Lucky. Na start klasyczny młotow, żeby rywal gdzieś tutaj tego domku nie skracał. I tak jak widzicie, sam Lucky przygotowany jest z pierwszym granatem błyskowym. Ustawiacie się, zostawiając sobie minimalną lukę w tym miejscu i celujecie sobie na róg daszek i gdzieś tutaj okolice tej linii energetycznej, jeżeli tak ją mogę nazwać. Pierwszy fleszyk dorzucony i zobaczcie, że Lucky od razu z bardzo podobnego miejsca, trochę skraca kąt do lewej strony, jest od razu gotowy z błyskowym w tym miejscu. Wydaje mi się, że najlepiej wam by go było, o tak będzie mi chyba łatwiej, tak łatwiej byłoby wam go rzucić, celując w okolice tego daszku, biegnąc, biegnąc, biegnąc i puszczając również przy tej linii energetycznej. Zadaniem tego flesza jest złapanie rywala, który mógłby stać bliżej łącznika. Pierw pokażę wam flesza, za chwilę pozycję, którą oczywiście się fleszuje. Sam Lucky wydaje się, rzuca go może minimalnie za wcześnie, bo ten flash eksploduje tutaj, powinien eksplodować tutaj. Sytuacja wygląda tak, że wyobraźcie sobie, że stoi CT, dostaje nagle pierwszym flashem Luckiego, który ląduje w tym miejscu. On już stara się zwiewać i tak dalej, liczy, że jest w miarę bezpieczny i od razu Astralis goni tego zafleszowanego gościa właśnie tym flashem od Luckiego. Później bardziej spontaniczny wariant, dorzucenie z ręki smoka, łącznik, jak i biblioteka. No tutaj bardzo odważnie Glaive, zdobyta eliminacja, no ale wiadomo, że UMP to nie jest broń, która ułatwi mu zadanie w tym miejscu. Zobaczcie, że udało się złapać Sanda Younga. Dodatkowo od razu zawodnicy Astralis łapią Mira. Mają trójkę rywali, Chopper, Magix, Dexter. Od razu intuicja im podpowiada, ej, mamy jednego rywala na B, dwóch na A. Może warto przerotować? Przerotujmy pod bombsite B, tam może nawet będzie pusto, będzie jedna osoba. Warto taką decyzję podjąć, szczególnie że Lucky po tych fleszach z tego miejsca musiał się wycofać i to był spory problem Luckiego, także Astralis podejmuje decyzję, by zacząć się wycofywać. Jak ja wam mówiłem, gra na topowym poziomie to jest teraz gra reakcjami, no to rywal A to my B. Jesteśmy zawodnikami Spirit, nasz przeciwnik nagle zaczyna się wycofywać, nie mamy kontroli łącznika, nie mamy kontroli banana, nie wiemy, co się dzieje w tym miejscu. No to musimy sobie odbić którąś miejscówkę. CT w naturalny sposób odbija daszek albo domek. No ale trzeba przyznać, reakcja zawodnika Spirit bardzo gwałtowna, bardzo odważna. Najwidoczniej uznał, że tylko taka jest w stanie coś tutaj naprawić. Zobaczcie, Dexter leci sobie z AWP-ą, łapie Glaive'a, chce przerwać rotację rywala pod bombsite B, której się tak mocno spodziewa. Sam jest mocno poobijany, zaryzykował, już tak naprawdę liczył, że tutaj, nie wiem, będzie maksymalnie jedna osoba i rywal będzie w tym miejscu. Także Astralis cały czas w minimalnej przewadze. I co ciekawe, pod koniec samej tej rundy Astralis, mimo że jest w trójkę, nie decyduje się podchodzić razem wężykiem, tylko oni tutaj się jeszcze Rozdzielają z tego wszystkiego, dwie osoby bliżej B, rywal mógł skrócić ten banan, także Astralis musi grać na refraga. Jeżeli Zypek spadnie, zadaniem Lucky'ego jest od razu odpowiedzieć i vice versa, tak? Lucky padnie, od razu Zypek odpowiedź musi zaprezentować, także o tym Astralis doskonale wie. W międzyczasie Dupli daje plan B. Dupli jako domykający, będziecie mieć problemy typu, nie wiem, Lucky padnie, Zypek nie ma jak się zrewanżować, cofaj do mnie. Tak to wygląda. Jak czujecie, że warto, to możecie z takim domykającym sobie zagrać. No w tej sytuacji osoba domykająca była kluczowa, bo Spirit ma taki manewr, który dość często powtarza, że całym składem po prostu sprawdza sobie bombsite A i już powoli chce to domykać od banana. Zypex widać, że się tego spodziewał, ten namierzony przez rywali, Dupli od razu przychodzi do pomocy. I w ten sposób Astralis kończy rundę, którą naprawdę fajnie zapoczątkowali tym Explodem. Uzupełniając jeszcze samo podejście, to o czym wam mówiłem, jeżeli chcielibyście tego Exploda zagrać i na przykład kolujecie go z respa, no często prowadzący też jest supportem, więc jak prowadzicie swoją ekipę, możecie mieć od razu te granaty przygotowane, to moim zdaniem w pełni, jak chcecie supportować swoją ekipę, ustawiacie się jak Lucky na minimalnej luce, łącząc sobie linię energetyczną z tym daszkiem, dajecie pierwszego flesza swojej ekipie, drugiego na troszkę większym kącie z movementu i moim zdaniem od razu ustawiacie się na najdłużej rzucany granat, bo tak często działają explody, czyli flash na blisko, flash na daleko i od razu leci smoke, który uzupełni za chwilę akcję, żeby koledzy nie musieli się nim martwić. No to moim zdaniem takim smoke'iem przy wejściu od łącznika jest smoke na bibliotekę, więc żeby zamiast koledzy no nie musieli wyciągać smoke'a, często też się dzieje, rzuca się go zbyt mocno i rywal ma lukę, to możecie spokojnie z tego drugiego środka zasuportować ekipę. Ja powiem wam szczerze, jeżeli miałbym z tego miejsca rzucać smoka do biblioteki, to mam taki swój sprawdzony wariant, ale zachęcam was też do korzystania z własnych wariantów, jeżeli je posiadacie, to w tym momencie ja się przytulam na wprost miotełki i będąc w tym miejscu rzucam sobie smoka dokładnie tutaj, gdzie się łączy ta linia z daszkiem i możemy nawet sobie pojechać w prawo dla bezpieczeństwa. Odtąd dotąd jest margines błędu tego smoka, czyli daszek, linka, celujemy sobie JUMPSCRIPT, ten smoke odbija się od ściany i albo odbije wam się od framugi, wpadnie do środka, jak dacie go troszkę do prawej, wpadnie wam tu głęboko do środka, nie zostawiając żadnej luki w tym miejscu. Więc jeżeli chodzi o dalsze podejmowanie decyzji, czy warto grać do końca tego Exploda, czy też nie, na pewno uwarunkujemy to tym, czy zdobyliśmy fragę. Jak zdobędziemy fragę, od razu bym szedł za fragiem. Cała ekipa jest na to gotowa. Jeżeli fraga nie zdobędziemy, możemy tak jak Astralis chwilę uspokoić gierkę, liczyć na mocną rotację rywala, trochę go przestraszyć. Zawodnicy od daszku też tutaj to wszystko powinni domykać, także Tak to wygląda, jeżeli chodzi o tego Explode'a. Mam nadzieję, że pierwsza taktyka Wam się podobała. Sporo tych Explodów będzie, sporo elementów zaskoczenia pojawi się na kanale. W kolejnym odcinku mapa Nuke i domykanie bardzo dokładne gniazda. Tak jak widzicie, od razu Wam daję dość trudne taktyki, bo na Inferno, jeżeli ma być jakaś trudność, to przejęcie łącznika. Na Nuke'u, jak ma być jakaś trudność w ataku, to jest to niewątpliwie przejęcie gniazda. Także tutaj właśnie dwie takie zagryweczki będę chciał Wam zaprezentować. Na sam koniec klasycznie przypominam o kodziku kubikcs na stronie G4 Skins. Bardzo dziękuję za pierwszy odcinek. Było mi bardzo miło wrócić do Was po tej dłuższej przerwie i widzimy się na kolejnym nagraniu. Przypominam nuke i bardzo dokładne domykanie gniazda. Do następnego.